Miasto, gdzie drzewa snują sny o niebieskich liściach.
Spotkania poetyckie Maj nad Wilią, od lat będące jedną z najważniejszych polskich imprez literackich na Litwie, ostatnio wędrują nie tylko po kalendarzu, ale i po Wileńszczyźnie. Tegoroczny festiwal zawitał na ziemię solecznicką.
Przedtem był skoncentrowany w Wilnie, ale trzydziestolecie obchodzone w ubiegłym roku było dobrym pretekstem, żeby zastanowić się, co dalej. No i doszliśmy do wniosku, że Wilno jako stolica, jako miasto o bogatej przeszłości ma wiele imprez, a gościom, szczególnie z zagranicy, warto poznać okolice Wilna, Wileńszczyzny, piękną przyrodę i też miejsca, w których czekają na polskie literackie słowo. Padł taki pomysł, żeby zacząć od Ejszyszek, czyli stolicą maja nad Wilią w czerwcu i nie nad Wilią, tylko nad Wersoką, ale maj nad Wilią to jest jakby marka, jakby nasze hasło, a stąd promieniami idziemy do miast i miasteczek nad innymi rzekami, stąd Wersoka.
Człowiek jest najważniejszy.
Cieszę się bardzo, że na ziemi Ejszyskiej gości w tej chwili festiwal Maj nad Wilią. Jego praca, jego dokonania na, na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat to jest ogromny wkład w promocję poezji, w promocję kultury wileńskiej, w promocję twórców wileńskich, muzyków, plastyków, ale także uczonych.
Góra błogosławieństw.
Finansujemy i staramy się wspierać ten, ten festiwal od wielu, wielu lat. To jest naprawdę cenna inicjatywa pokazująca coś, o co Romuald Mieczkowski zabiega od wielu lat. On pokazuje, że polska kultura sięga o wiele dalej niż granice współczesnej Polski. I ten festiwal jest jednym z instrumentów do pokazywania tego i też budowania świadomości tożsamości lokalnej, w tym wypadku wileńskiej, czy Polaków na Wileńszczyźnie, czy na ziemi solecznickiej, czy, czy ejszyskiej, ale też do tworzenia elit i do, do, do budowania mocnej polskiej tożsamości na Litwie w dialogu ze stroną litewską, bo trzeba pamiętać o tym, że tu się znajduje też miejsce i na litewską piosenkę, i na litewskie wiersze, i dla litewskich artystów, którzy w dialogu z naszymi twórcami, artystami tworzą nową, dodatkową jakość.
Czytaniu poezji oraz refleksji nad słowem, czasem i tożsamością towarzyszyły też inne sztuki. Wystawę prac artysty z Polski uzupełniała dobra muzyka.
Poezja zawsze potrzebuje oprawy, słowo potrzebuje oprawy. Wzięliśmy udział w otwarciu wernisażu profesora Roberta Jundo, jego prac graficznych pod tytułem W drodze, czyli wszyscy jesteśmy w podróży, w podróży, w której poszukujemy również wytchnienia. I takie, takie wytchnienie daje poezja, ale takie wytchnienie daje też sztuka. Sztuka, która jest odzwierciedleniem naszych uczuć, naszych emocji.
Bardzo interesujące, ponieważ zajmuję się pamięcią kulturową i tożsamością pogranicza, dlatego możliwość przyjechania tutaj, zobaczenia, jak wygląda taka forma, powiedziałbym, z jednej strony nostalgicznej nawiązywania nostalgicznego do, do przeszłości, a z drugiej strony takich bardzo ciekawych projektów, dzisiaj Robczyk, o którym rozmawialiśmy chociażby, czy też takich spotkań literackich wzajemnych yy, polsko-litewskich, no wyraźnie pokazuje, jaki potencjał, jaka dynamika ciągle tkwi tutaj w tej tożsamości właśnie Polski na Litwie.
Czasami ludzie w ogóle z Polski dużo więcej wiedzą o historii Wileńszczyzny niż my sami wiemy i to jest, to jest fajne dla mnie poznać takich ludzi, którzy mogą coś o, o właśnie przedstawić nam o naszej historii, żeby pielęgnować nasze, naszą tożsamość, żeby ludzie między sobą komunikowali i też rozmawiać o tym, kim my jesteśmy i do czego dążymy, jakby co jest jakby naszym, naszym zadaniem kulturowym. Ja opowiadałem o swojej pracy, jak ja przez, tworząc gry komputerowe zacząłem pisać książkę i, i czego ja się nauczyłem pisząc, pisząc tej książki i jakie rzeczy zrozumiałem jakby w, w kontekście tożsamości Pols-, Pols-, Polaka na Litwie. O takich rzeczach rozmawialiśmy tutaj i fajne spostrzeżenia można było usłyszeć też od uczestników festiwalu.
Nie mogło zabraknąć także popołudnia ze sztuką filmową. Między innymi zaprezentowano powstający właśnie dokument o dworze w Hornostaiszkach.
Jestem filmoznawcą z pierwszego wykształcenia, rzeczywiście zajmowałem się także filmem dokumentalnym i możliwość przyglądania się temu, w jakim, jak, w jakim, jak, procesowi oczywiście, w jakim powstaje film o dworze, o którym przed chwilą rozmawialiśmy. Tak, jest to dla mnie też bardzo jakby interesujące. To jest jakby, jakby inny przejaw właśnie pamięci lokalnej wyrażanej środkami wizualnymi. I myślę, że ta koncepcja filmu, gdzie mamy do czynienia z historią mówioną, z uruchamianiem archiwaliów, jednocześnie z taką nitką narracji dokumentu animowanego, to jest bardzo interesująca forma.
A redaktorowi naczelnemu gratuluję w imieniu Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie.
Na zakończenie trzydziestych pierwszych spotkań Maj nad Wilią specjalną nagrodę za wieloletnie pielęgnowanie kultury polskiej na Litwie otrzymał pomysłodawca i niezmienny dyrektor festiwalu oraz wydawca kwartalnika z nad Wilii.
Czerwiec nad Sołczą, czyli Maj nad Wilią. Ten festiwal to jest odpowiednia scena, odpowiednia sceneria też do tego, żeby uhonorować Romualda Mieczkowskiego, który w zeszłym roku z okazji trzydziestej edycji tego festiwalu i też nadchodzącego trzydziestopięciolecia wydawania obecnie kwartalnika z Nadwilii, ale wcześniej trzeba pamiętać dwutygodnika, nawet tygodnika, no periodyka, który wychodzi pod jego komendą i batutą już od trzydziestu pięciu lat, żeby uhonorować go za tą działalność publicystyczną, dziennikarską, eseistyczną, nie tylko poetycką, ale tą bardziej związaną z komentowaniem też spraw bieżących i udostępnianiem łam tego pisma, kwartalnika z Nadwilii, dla innych utalentowanych artystów, poetów, pisarzy, publicystów, dziennikarzy, reporterów, a nawet eseistów, którzy komentują otaczający nas świat. Ta statuetka przede wszystkim jest osobom zaangażowanym w tą polską kulturę poza granicami współczesnej Polski dedykowana. I obok no, chociażby tak ważnych postaci polskiego dziennikarstwa na wschodzie jak Andrzej Poczobut, w końcu odebrał też swoją statuetkę, czyli tego, jak to niektórzy mówią, Oscara fundacyjnego. To jest taka najważniejsza, najbardziej prestiżowa nagroda, którą fundacja rozdaje już od sześciu lat.
Kolejne spotkanie poetyckie już za rok. Jeszcze nie wiadomo, w którym miesiącu wypadnie maj i która rzeka Wileńszczyzny będzie kolejną Wilią, ale w rejonie solecznickim na pewno ich nie brakuje.
Zapraszamy oczywiście, życzliwość z naszej strony jest, jeżeli będzie taka, taka propozycja, żeby kolejną edycję znowu zorganizować w Solecznikach, to rzek my mamy pod dostatkiem, więc czy nad Maryczanką, czy nad Solczą, czy nad Gaują. Ważne jest, że dla młodzieży to jest potrzebne rozpowszechnianie twórczości naszych największych poetów i współczesnych poetów, a tym bardziej, że te ziemie mocno są jakby powiązane z tymi osobowościami, wielkimi osobowościami. No bo to nie, nie sekret, że Adam Mickiewicz bywał w Solecznikach, Juliusz Słowacki i wielu innych wybitnych, wybitnych ludzi, pisarzy i działaczy społecznych i politycznych, którzy mocno zasłużyli się dla naszej wspólnej historii Rzeczypospolitej Obojga Narodów i trzeba o tym jak najwięcej mówić, i tym samym kształcąc nowe pokolenie i oddając hołd naszej pamięci narodowej.